Mieście Pucharu UEFA.
Ty. Ja pierdolę, tu nigdy takich korków nie ma, wszyscy na mecz.
Wszyscy na stadion, ponad 6000 ludzi, z których 3000 będzie stało. Nie można?
Bo nie będziesz słuchać Norbiego komentarza.
Ale co, jest naprawdę taki przepis, że nie można głośno mówić i spojrzeć się?
Nie, ale nie będziesz słuchać twojego komentarza.
Nie. Ty patrz, ale ilu schaltowali.
Patrz. To są, proszę Państwa, wszystko kibice z Ukrainy.
Cicho.
To nie, to wesele jest, zobacz.
Patrz, impreza.
Albo to odsunięcie, wiesz.
Kurwa, tablicy reklamowej.
Ta, wipy, kurwa.
<laughs> Mówię, co tutaj już takie korki?
Ta, tu trzy pały, kurwa.
Ja już myślałem, że rzeczywiście aż do skrzyżowania będzie korek, bo tutaj taki jakieś 2 kilometry będzie już McDonald's.
Restauracja u Molendy. Może tu wygramy bilet.
Jest szansa. Studencki.
Bełchatów wita.
To ale faktycznie na tej trasie jest kurwa na maksa.
Prędkości z fotoradar se stoi.
Bełchatowianki. I tam jest McDonald's. norbip071 Piadek z Bełchatowa. Przedostatni dzień sierpnia 2007 roku. Oto wrocławska ekipa, bardzo mocna. I wspaniałe okolice Bełchatowa. Same domki jednorodzinne, jedna wielka wiocha. Co tak polewacie, co? Ładnie tak obgadywać kolegę?
Norbi, kiedy oglądałeś Benny Hilla ostatnio?
Ciebie widziałem.
A nie, no on się pyta w kontekście tego, jak będziesz uciekał, a ilu za tobą będzie biegło.
Dlaczego mam uciekać? Relacje robię. Telewizja Polska.
Nie, to dopiero później. No rzeczywiście, Samsung.
Fajnie będzie. Fajnie będzie.
Tak.
Z tego, z miasta.
A tu żeś trochę przykoloryzował. <laughs> Miasto. Ale dobra, niech ci będzie.
Twierdza. Ale wiocha, ale wiocha.
Nie wiem, zaraz się przekonamy, bo Norbi ulicę filmuje.
Dzieci kibole. Coś znikli.
Ze krzaka kamera pójdzie w
<laughs> I się znajdą. I kamery nie znajdzie.
Będzie walka.
Tutaj tam na browarze.
Czasami jak się zjeżdżają, to jest poobstawiane policyjnie.
No. I dzisiaj nie ma?
No, nie wiem, ale akurat tamtędy nie jechałam. To niestety nie powiem.
Jesteśmy na Bełchatów, Dniepro.